Krzysiek?
Witam serdecznie szanownych Państwa Fundacji Lex Nostra. Naszymi gośćmi są pan marszałek senior Kornel Morawiecki oraz pan mecenas Stefan Hambura, który do niedawna prowadził protest głodowy w obronie polskiej mniejszości w Niemczech. Zapraszam pana, panie mecenasie.
Dziękuję. Spotkaliśmy się dzisiaj tutaj z Państwem, gdyż chcemy omówić dwa tematy. Raz jest to sprawa mniejszości polskiej w Niemczech, a druga to polskie centrum w samym centrum Berlina. Jeżeli chodzi o mniejszość polską w Niemczech, od zeszłej niedzieli prowadziliśmy protest głodowy z kilka osób. Trwał on do czwartku i w czwartek rozeszliśmy się, ażeby spotkanie prezydentów Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudy i prezydenta Niemiec Franka-Waltera Steinmeiera nie odbywało się pod presją. I sprawa mniejszości jest otwarta od czasów drugiej mniejszości polskiej w Niemczech, otwarta jest od czasów drugiej wojny światowej. W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, dokładnie dwudziestego siódmego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, mniejszość ta została rozbita, jej organizacje zostały rozwiązane, a część tych, część działaczy mniejszości polskiej trafiła do obozów koncentracyjnych. Zostało, stało się to na podstawie, jak już mówiłem, rozporządzenia Hermanna Göringa z dwudziestego siódmego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. I do tej pory mniejszość polska nie uzyskała statusu mniejszości narodowej w Niemczech. Oficjalnie w Niemczech są cztery mniejszości narodowe, nie, nie jest to mniejszość polska. I sprawa ta powinna jak najszybciej zostać załatwiona dziś w przenośni, powiedziawszy najpóźniej jutro, gdyż nie może tak być, ażeby demokratyczne państwo prawa, Republika Federalna Niemiec, tolerowała i zgadzała się na to, ażeby skutki rozporządzenia Hermanna Göringa obowiązywały do dziś. Konkretnie powiedziawszy, brak jest statusu mniejszości narodowej dla, dla polskiej mniejszości w Niemczech. Chodzi tu o potomków przedwojennej mniejszości. Mniejszość ta nadal żyje na terenie Republiki Federalnej Niemiec.
No ja też chcę powiedzieć, że to jest jakaś krzycząca niesprawiedliwość, jak jest brak takiego statusu dla grup, które no, na szczęście nie zostały w całości wymordowane, jak Polacy wtedy w Niemczech, przedwojenna Polonia czy polska mniejszość niemiecka przed drugą wojną światową. No i, i tam są ich potomkowie, są ich, ich jeszcze miejsca, w których się urodzili, potomkowie tych potomków. No i uważamy, że państwo niemieckie ma absolutny obowiązek, taki moralny i właściwie międzynarodowy obowiązek, żeby ten status Polakom, którzy są no, pozbawieni tego elementarnego prawa do, do swojego języka, do ojczyzny, przywrócić. To jest zasadnicza rzecz, którą, o którą prosimy. Państwo polskie, rząd prosi o to, nie, państwo, państwo polskie, Polacy proszą o to rząd niemiecki, żądają też od rządu niemieckiego, od władz niemieckich takiej elementarnej sprawiedliwości.
A drugim tematem, jak już mówiłem, to jest Centrum Polskie w Berlinie. Niedaleko Bramy Brandenburskiej znajduje się nieruchomość, gdzie za czasów N R D była ambasada polska i ta nieruchomość jest własnością Polskiego Skarbu Państwa. Jest to około cztery tysiące metrów kwadratowych i nadawałaby się jak najlepiej na takie polskie centrum w Berlinie. I uważamy, rozmawiam właśnie z panem marszałkiem na ten temat, że w tym miejscu powinno się to znaleźć, gdyż wtedy Niemcy, społeczność międzynarodowa by powzięła wiadomość, informację, co się działo w ciąg-, podczas drugiej wojny światowej, a działo się wręcz coś innego niż piszą międzynarodowe czy niemieckie gazety, podają telewizję i tak dalej. Nie było nigdy polskich obozów. I ostatnio słyszeliśmy o tym, że nawet w jednym z podręczników coś takiego zostało napisane. I tak długo jak nie będzie prowadzona skuteczna polityka historyczna przez państwo polskie, ale też przez stowarzyszenia, organizacje i innego rodzaju instytucje, tak długo Niemcy będą dyktowały swoją narrację historyczną. A to miejsce się nadaje bardzo dobrze, żeby tam powstało Polskie Centrum, bo do tej pory tam nic nie powstało. Kilka miesięcy temu budynek, który tam stał, został wyburzony. To jest cztery tysiące metrów kwadratowych, to Może to zostać zabudowane nawet kilka, kilkunastoma tysiącami metrów kwadratowych, także jest miejsce, jest możliwość zabudowania tego. Tam na przykład mogłaby się, mogłoby się znaleźć Muzeum Ulmów, ażeby Niemcy i międzynarodowi turyści mogli zobaczyć, jak wyglądała druga wojna światowa i za, że za pomoc Żydów były mordowane całe, za pomoc Żydom były mordowane całe rodziny. Jak na przykład również kaplica z Torunia Ojców Redemptorystów, gdzie już znajduje się ponad tysiąc nazwisk udokumentowanych Polaków, którzy zostali zamordowani za pomoc Żydom, a także martyrologia wsi polskiej. Ponad osiemset wsi polskich zostało spacyfikowanych, mieszkańcy zostali zamordowani, a w Niemczech tylko mówi się o dwóch wsiach z czasu drugiej wojny światowej, to jest Oradour i Lidice. Jest to przekaz historyczny. Raz jest to wieś we Francji, a druga w Czechach. Także jest duża dysproporcja, jest mało wiedzy na ten temat. A następnym, następną sprawą, która by się tam mogła znaleźć, to na przykład Powstanie Warszawskie. Niedawno zmarły były prezydent Republiki Federalnej Niemiec po prostu mylił to Powstanie Warszawskie z powstaniem w getcie. Także tu jest bardzo dużo pracy do zrobienia. Jak mówię, to jest miejsce bardzo, bardzo dobre, gdyż jest to gdzieś dwieście trzysta metrów od Bramy Brandenburskiej, tam dziesiątki tysięcy Niemców i turystów przechodzą.
Znaczy, ja nawet powiem tak mocniej, że to nawet nie chodzi o samą politykę historyczną, po prostu chodzi o, o prawdę, o prawdę o, o tych strasznych wydarzeniach drugiej wojny światowej. I dwa wielkie narody, polski, niemiecki i cała Europa, no po prostu łakną tej prawdy jak, jak dżu, no bo bez tego to te stosunki między nami, ten rozwój, ta współpraca będzie z konieczności kuleć. My krzywdzimy nie tylko w ten sposób siebie i pamięć o swoich y, ojcach i dziadach, ale również krzywdzimy Niemców, jeżeli im tej prawdy odejmujemy, tak? I to ta prawda w takim polskim centrum byłaby obecna i byłaby i wtedy naszym świadectwem o tym, co się naprawdę wtedy działo.
Jako Fundacja Lex Nostra z kolei od wielu lat zajmujemy się tematem między innymi polskich dzieci za granicą, w sensie oczywiście obrony ich i całych rodzin. To akurat nie jest przedmiotem dzisiejszej konferencji, natomiast chciałem tylko podkreślić, że w ostatnim czasie e, dzięki Ministerstwu Sprawiedliwości nastąpiła bardzo korzystna zmiana, jeżeli chodzi o Sytuacji polskich dzieci zresztą widać to też w mediach i tym samym mam nadzieję, że polski rząd czy polskie władze no tutaj wesprą jakby te projekty, które pan mecenas, o których pan marszałek mówił, podobnie jak zresztą będzie miało miejsce sytuacja podobnie jak w, w przypadku polskich dzieci. Dziękuję Państwu bardzo.
Myślimy, że ta relacja, którą Państwo nagrywacie i to, co Państwo tutaj przekażecie, pomoże i polskiemu rządowi, i niemieckim władzom i, i właśnie pomoże jakby no zadośćuczynić właśnie tym, tym krzywdom, które są jeszcze historycznymi zaszłościami, które są cały czas jeszcze nierozliczone. Zarówno ta polska mniejszość w Niemczech, tak, jak i, jak i to centrum rzeczywiście polskie, które będzie mówiło o tym, jak wyglądała rzeczywistość między dwoma narodami, Polakami, Niemcami w czasie drugiej wojny światowej. Bardzo dziękujemy.
Myślę, tak, i myślę jeszcze może, może ostatnie słowo, że yy, tutaj warto też zaapelować do, do Polaków i nie tylko w Polsce, ale na całym świecie, ażeby zorganizować zbiórkę na, na budowę takiego centrum w Berlinie, bo to by też pokazało społeczności niemieckiej, że jest to sprawa ponad podziałami i że każdy, kto jest zainteresowany, komu jest, komu leży na sercu dobro naszych wzajemnych polsko-niemieckich stosunków, może wspierać budowę takiego centrum.
To jeszcze raz dziękuję Państwu serdecznie. Dziękuję bardzo.
I może jeszcze chciałem tylko zdjęcia.
Tak.
A teraz jak to zastopować? Nie wiem. Co?
Yy,
Może?
Albo jeszcze jest.
Tutaj. No.